Paczka z Chin! Spray antybakteryjny. Niech ta korona zostanie zneutralizowana. To zabija wszystko. H I V, H B C, H C V, wagina. O fuj, z waginy nawet. Fu. Dobra, wystarczy. Z waginy zabija jakieś zarazki? Te. Zapalenie po pochwy. Ojej, dobra. Trzeba to przetrzeć, bo to... O, ale jaki zapach idzie. To te polecam. Bardzo fajne, to jest stosowane w szpitalach. Oj, zabija nawet H I V, panie kolego, także to... Klikniesz i... Dobra, przetnijmy to. Co to przyszło? Wiesz, kiedy ja to zamówiłem? W październiku. Mamy luty. O ludzie. Ja już o tym zapomniałem nawet. Już mi się tam skończyła ta ochrona w ogóle tego. Skąd to przyszło? Gradowska czterdzieści. Nie wiem, czego z Polski to przyszło. A co jest mokre, czekaj. Dobra, ale co to jest, panie kolego? A, zaraz ci powiem pięknie, kawalerze, tylko jak, żebym nie rozwalił iPhone'a. Rozumiesz? Yy, gdzieś tu miałem. Co to jest? To jest, proszę państwa... Zobacz. Całe mokre. No i dobrze, niech te... Wypali te zarazki cholerne. Roretta. Roretta. Słuchawki z AliExpressu. Ale to niezwykłe słuchawki. To są najpopularniejsze słuchawki na AliExpress. czterdzieści, prawie trzy tysiące sprzedanych jednostek. O ludzie! Tyle aż sprzedali tych słuchawek. A że jestem fanem audio. No fakt, że te słuchawki są po yy, dolar pięćdziesiąt, czyli mniej niż dziesięć złotych. Rozumiesz? Zobacz. One mają yy, taki długi kabel, ale to nieprzyjemny ten kabel w dotyku. Taki jakby guma taka, wiesz. Jakbyś jakiegoś starego kondona trzymał. Fuj. A z metr będzie miał. Fuj. Fuj. Dobra, panie kolego, ja jako znany y, audiofil lubię sobie y, posłuchać dobrego audio. Już parę tych słuchawek y, chińskich przetestowałem. Na przykład takie, M K sto, bardzo fajne nawet.
Plextory również fajne. Te to lipa są. I jeszcze takie jedne gdzieś tu miałem. Spadły, no ale nieważne. Normalnie to używam sobie, proszę pana, Klipscha. sto dolarów para. Znaczy, komp, znaczy sztuka, nie? Sztuka. I bardzo sobie polecam. Klipsy są bardzo wygodne. Nie, nie męczą ci się uszy, bo one mają owalne yy, końcówki, ale brudne, muszę to wyczyścić. I basior jest konkretny. Ogólnie y, działają bardzo fajnie. Klipsza polecam. Oczywiście teraz w czasie bezprzewodowych, yy, wiesz, dwa tysiące dwudziesty, no to również polecam Budsy. Bardzo fajne. Grają, a, znośnie. Nie mają tyle basu co Klipsy, no ale są bezprzewodowe. Do sportów yy, różnych zimowych i porannych są bardzo dobre. Ale nie o tym. Tylko dobrze, już ten y, wirus już zostaje powybijany. Zobaczymy, y, o co chodzi w tych słuchawkach za dolar pięćdziesiąt. Z bliska to one wyglądają tak. Proszę ciebie, zobacz, to jest plastik. Jest oznaczony lewa, prawa. Bardzo lekkie. Ten y, przewód, on się, on się klei po prostu, taki gumowy jest. Tu mamy y, pilota, plus i minus, taki slider. No to dziwne. No i jest podgłos, czy jest odbieranie rozmów i po środku jest mikrofon, tak jak widzisz. Tak. Tu mamy jacka, no i jest gumka, która jest z zewnątrz twarda, a czy przepraszam, z zewnątrz miękka, a w środku twarda, jak widzicie po kolorach. Dobra, weźmy to, przetestujmy, bo to nie ma na co czekać. Ja je będę testował oczywiście z różnymi, wiesz, z różnymi, z różnym rodzajem muzyki. Pop, folk, disco, rock, nawet troszkę jazzu, no i nawet, no już nie będę się chwalił, czego słucham, ale nie wiem, czy czasem nie wpadnie Backstreet Boys. Kiss Me One More Time. Zaczynam. No dobra, przetestowane. No i co ci powiem? Za dolar pięćdziesiąt moje uszy krwawią, panie kolego, a serce drży. Czy na odwrót. Słuchaj, do muzyki to to jest klęska. Słuchaj, wysokie tony, no niby są. Średnie to jest jakiś, jakbyś pod wodą był, a niskie jakieś takie metaliczne, słuchaj. Nie ma basu, tylko jest taki odgłos, o, taki, panie kolego, o taki o. Myślę, co jest? No co, co tak dziwnie gra? No ale, no, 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 no. Dolar pięćdziesiąt. Dobra, ale te słuchawki można jeszcze użyć jako headset.
Jak to zrobić? Y, tu mam... Aha, no, mam jeden telefon, panie kolego. Użyjemy go jako headset. I teraz z niego zadzwonimy na ten telefon, gdzie mam włączone nagrywanie rozmów. Rozmowa kontrolowana. Dobra, dzwonimy. Dobra. Damy na głośnik. Ja sobie na chwilę pójdę, a wy będziecie tu słyszeć głośnik. O tutaj. Na razie jest echo, ale zaraz wracam. Co? No, dobra. Halo. Słuchaj mnie, panie kolego. Teraz testujemy właśnie te głośniki. Dobra, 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 dobra. Wracam. Mam nadzieję, że mnie y, y, dobrze słyszałeś. Teraz odtworzymy nagranie. To jest w ogóle nie do odczytania. No ludzie, to to w ogóle nie słychać.
Damy na głośnik.
No. Czyli, tak jak mówiłem, nie wiem, czy mnie słyszałeś, bo chyba mnie nie słyszałeś, to pewnie uciąłem to i tak. Moc Chrystusa niech cię broni przed tymi słuchawkami. No one się nie, nie nadają do niczego. Ewentualnie na prezent na walentynki, ale ja kupiłem, bo chciałem sprawdzić, dlaczego ludzie kupują w takiej ilości te słuchawki za dolar pięćdziesiąt. To jak wejdziesz na kalkulator, dolar jest po dziesięć. dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych obrotu Chińczyk zrobił w jednym sklepie, na jednej aukcji, na tym gównie, ludzie. Ale oni mają, powiem ci, jak oni potrafią w tej komunie. Ja to psikam jeszcze raz. I niech moc Chrystusa będzie z wami. Pamiętaj, żeby subskrybować mój drugi kanał. Tam jest pomarańcza, czekolada, a nawet proszek do prania. I tam klikasz w subskrypcję, ja muszę mieć tysiąc i w ten czas już jest pod górkę. Bo na razie to jest z górki, rozumiesz, no taka polityka jest. I, i, i napisz mi, czy chcia, chciałbyś więcej oglądać słuchawek yy, z Chin. Bo mogę zamówić, ale okres yy, yy, teraz, jak sobie coś zamówisz, to yy, powiem Ci, że zamówiłem sobie taki tripod i do tej pory mi nic nie przyszło. Znaczy nie, nie przyszło powiadomienie, że oni w ogóle wysłali. Ja nie wiem, czy oni już tam wszyscy nie umarli.
Tak patrząc na te y, statystyki, jest to możliwe, że y, to, co zamówiłeś, to po prostu nie przyjdzie. Przykre, przykra jest ta informacja, ale y, pewnie tak musiało być. Allegro znowu zostanie królem y, internetu. Także ja polecam i pozdrawiam, a garczki idę odnieść, bo y, może to się źle skończyć. Y, małżonka może być y, mocno podirytowana. Gdzie jest jej patelnia? Już dostałem es em es a y, z tak zwanym ostrzeżeniem numer jeden. Polecam i pozdrawiam.